Gitara siema, z tej strony znowu foxy kropka P L i, i znowu jest ze mną X-Scooter.
Siema, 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 siema.
Gitara siema. No, będziemy grać dalej na tym świecie. No, dzisiaj musimy na przykład przetopić ten.
Gliny.
No, jaką glinę?
<laughs>
No, te, te piasek na szyby. No i coś porobimy, wkopiemy się w ziemię, pogryziemy ziemię, poszu- poszukamy żelaza i węgla.
I pogryziemy. Będzie tak głowa.
Chyba cię coś boli. Tak, mózg. Dobra, jo.
Jo, jo, jo.
Jesteśmy znowu na tym świecie przeklętym. Yy.
I, i dzisiaj y, Foxy kropka P L na moim odcinku mówił, że będzie przepalał zamiast węgla łódki.
No nie mam węgla, ludzie, no. No nie mam węgla.
No to możesz zrobić sobie łódkę. Tak, możesz sobie...
Nie. Wkur... Wkurzyłem się. Nie. Nie. Zamiast węgla można użyć łódki. Wow. Ludzie, jestem idiotą. Spaliłem łódkę. Co ja kurwa słyszę zombie? Jest dzień.
Yy. Co to tak beknął?
Dynie. Tam są dynie.
A potem... Herobrine! <laughs>
Dynie. LOL. Początek mam dynię.
Też tak miałem.
Gitara się ma. Mam dynię, mam dynię, mam dynię.
Możesz sobie założyć na głowę i będziesz piękny. Albo zrób ten, taką fajną, fajną...
Farmę dyń zrobię. Bo dynie mi się przydadzą na dyniowe ciasto potem.
Okej.
Wiesz, bo będę robił.
Na odcinku sto.
Nie. Pierw będę musiał znaleźć, pierw będę musiał znaleźć dżunglę. Co trochę, może trochę to mało powiedziane. Trochę mi zajmie. Dobra, i skuterze miałeś opowiadać chyba swoją historię jeszcze dalej.
O, który, o tym świecie?
Ło, założyłem dynię! Lol, od kiedy tak wygląda z nią? Ludzie...
Serio? Serio nie wiedziałeś?
Wiedziałem, że zaraz zabiję owcę. Tylko zdejmę tą dynię z głowy, bo mi przeszkadza. Poluję na ciebie!
By tylko tak pokazuję.
Baranina.
O, dwa, o, max trzy. Zawsze max trzy to to owca terrorystka.
Baranina. Chicken box.
Tego zostaw.
Ciebie, ciebie nie zabiję.
Jesteś za grzeczny.
Nie powiedziałbym tego słowa.
Zobacz ten.
Gitara. Szyby. Ludzie, sorka, że nic nie gadam, ale nie mam nic do, do gadania.
Ej, dlaczego nie zrobisz okna? Tego okna takiego krótkiego.
A ja nie chcę, ja chcę takie.
Serio?
No.
A nie wiem, czy będą ci się potem zbierać. Po co?
Dziwne. Ale praktyczne. Dlatego nie chciałem nic tutaj szyb. Jakbym tu postawił normalne szyby, to to dziwnie wyglądałoby tutaj na przykład.
No, no. Już ci nie wystarczy.
Nie, wystarczy. Uwierz, bo ty nie wiesz, co ja zrobię.
Aha!
Ho, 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 ho.
Od tych, tych samych stron robisz.
Teraz ludzie, ponieważ, że nie mam co robić, pokopiemy się.
Pod ziemię.
Gitara się ma. No i pokopiemy się w ziemię. I skuterze, proszę opowiadać mi tu swoją historię.
O, o jaki na przykład?
No po prostu jakąś swoją historię z Minecrafta. Bo ja nie mam co mówić.
Zrobił sobie serwer. Ja nie, raczej nie. To mój kolega zrobił serwer, potem by, no, były takie zawody.
Było.
O, kto jest najlepszym adminem. Po prostu takie zawody różne, w walce i takie różne.
Kto lepiej mówi, gitara się ma.
No, ym, ja robiłem i to z moim kolegą, to, którym się bardzo lubiałem, ale to były zawody. No tak jest. Ustaliliśmy. No spo- do spokoju, no. Był, no, takie różne rzeczy, co się w Minecrafcie robi. Mm, mm, ja miałem chyba więcej punktów niż on. Znaczy ja miałem, on miał jeden, on miał dwa punkty za e, szybko jeżdżenie konno i za I za kto pierwszy znajdzie diamenty. I nie, raczej kto bardziej wie, gdzie można diamenty znaleźć, bo ja wtedy byłem głupi.
O! Gitara się.
No, a, a tak to, a tak to ja wygrałem. No bo po prostu więcej rzeczy znałem. Albo jak fajny ogródek zrobić. No to najlepiej zrobiłem. On tylko daje na podłodze zwykłej zrobił, ale tak jak osadnik jeszcze tak fajnie ozdobiłem. Tak, nie, ja zrobiłem tak fajny, tak jak osadnik troszeczkę, tylko z takimi fajnymi kształtami. Co zrobiłem na jednej z moich, z moich światów. Pamiętasz, co ci pokazywałem?
No.
No to właśnie tak samo zrobiłem. O kurde.
Tu jest gdzieś, tu jest gdzieś jaskinia. Ja wam to mówię.
Wągiel. Wągilsko.
O, jej. Gitara się ma. Wiedziałem, że w końcu cię znajdę.
Legenda. Legenda świata.
Skoro tu na tym poziomie jest wungiel, bo mi na, na razie tylko wungiel obchodzi i żelazo, to tu prawdopodobnie może być też żelazo, dlatego na tym poziomie już będę się, się kopał. A potem zejdę jeszcze na dół do jaskini.
I diamenty.
No w jaskini to na pewno będą diamenty, jeśli to jaskinia będzie...
Z lawą.
No.
Ja znalazłem bez lawy nawet. Tylko była taka lawa normalnie lecąca i zamknąłem, a tam z tyłu są diamenty. I miałem szczęście. Złoto też znalazłem.
Złoto jest łatwiej znaleźć, powiem ci.
Mm. Tak samo gdzieś pra, pół jak żela, pół żelaza, tak jakby pół trudności w żelazu i pół y, łatwości w diamentach. Czyli u żelaza zostało tylko...
Panie Skuterze, teraz ja mam problem, bo nie wiem, czy ta jaskinia jest pode mną, na boku, nade mną raczej nie. Na boku albo pode mną jest.
Mm, mm, obydwa mogą być. Obydwa mogą być, ale widać, że się kopiesz i nic nie jest. No to chyba pod tobą.
No.
No to możesz pójść. Ja wiem, ja wiem dlaczego.
Zaraz tylko węgla wykopię.
Ja wiem, dlaczego czasami potwory są. Każdy wie, bo jest spawner. Te, o, nie, że zamknięty.
Czasami, jak na przykład na twoim starym odcinku wina spawnera.
No, wina spawnera, lol. I znalazłem spawner. To był spawner szkieleta. Nie?
A szkielety to są złe, zombie to już łatwiejsze o wiele.
Wiem, ja musiałem... No. No i znalazłem rzeczy, ale to tylko szoroctwa i tyle.
I,
Ludzie, tyle tu było węgla, taka bryła. Ile mam? trzydzieści dziewięć.
I co będziesz dalej robił?
Kopał się.
Do jaskini?
Tak, bo ono tu jest chyba niżej, jak ty mówisz.
No, bo tak to jak się kopiesz, to... Albo obok ciebie po innej stronie.
Możliwe.
Ty.
Ono jest blisko.
No to pod tobą. Albo obok, jak mówiłem.
Blisko.
Ty, jaki dźwięk mają.
No to tu jest spawner zombie, albo widzisz, było dużo zombie.
Spawner, spawner pewnie.
Jej! Jej, ja lubię spawnery.
Albo spawner? Tak mi się wydaje, że spawner, bo tu dużo te zombiaki tak ryczą.
No, dziesiąta mina, minuta, niedługo będę kończył. Także
Chwilkę się pokopiemy, może spawner znajdzie. A pamięta, pamiętasz Foxy kropka P L, jak na moim pierwszym odcinku tak się musiałem męczyć, nawet nie widziałem, że to spawner.
o.
I potem mówiłem, że ten, a to z pierwszego odcinka, jak mi te szkielety atakowały.
Boże, ale tu jest, tu jest coś, tu jest coś dużo, bo przed chwilą lagowało.
No to oczywiście, że spawner.
Czemu ja słyszałem wodę?
No bo oni w wodzie są. Serio nie wiesz, że w jaskiniach jest też woda?
Wiem, tylko to jest dziwne. Czyżby spawner był nad wodą? Ale
Albo obok wody. No obok, znaczy i spawner jest chyba obok wody. Ja też tak znalazłem.
coraz głośniej słychać tą wodę.
No to kopiemy się bardziej.
Jak ja już nie, ja niedługo się dokopię tak nisko, że diaksy będę tutaj.
To musisz najpierw te żelazo przepalić i mieć żelazny kop. Bo kamiennym nie odkopiesz. Musisz drewniany użyć.
<laughs> Zamarnie. Czego nie robi się? Boże, ale teraz będę się długo kopał.
O, o Jezu! Y, lol. Czekaj, weź ten kamienny miecz. Nie!
Fuck!
Szybko!
Gitara się ma, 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 się ma, gitara.
Oj! Musisz zobaczyć tą przyczynę. Dlaczego się murujesz? Nie sprawdzasz, że to spawner?
Na pewno spawner, ale wiadomo.
No dobra, musisz kończyć odcinek.
Ludzie, kończymy na kolejnym odcinku, z nim zmiażdżymy może, może ten spawner. No i... No... Yy, nara, ciao i w pożegnaj się.
Tara!